Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dzisiaj krwisto-czerwone Audi A5 2 litry TFSi. Jak zawsze u nas z instalacją gazową. Chcecie zobaczyć z jaką? Jak zamontowaną? Zobaczycie, jak obejrzycie. Do tego tygodnia uważałem, że jak A5 to tylko coupé. A jednak Sportback też mi się zaczął podobać. Może na skutek tego pięknego czerwonego koloru, a może pod wpływem tych pięknych, aluminiowych, ładnych, dużych kółek. Też Wam się podoba? Mi bardzo. Byłbym gotów jeździć, ale nie na benzynie. Tego samego zdania był klient, który podstawił nam ten samochód na montaż instalacji gazowej i założyliśmy mu instalację gazową, bo auto paliło między 10 a 12 litrów benzyny. No to bądź co bądź jest to prawie 100 zł za każde 100 km. Po co płacić 100 zł za 100 km, skoro można zapłacić 50 do 60? Też tak uważacie, czy nie? Ja uważam jak najbardziej, bo ja z tego żyję. A Wy, jeżeli uważacie inaczej, dajcie znać w komentarzach. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego Audi bądź do innego, takiego Jaguara czy takiego BMW, to zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie. A tutaj widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego auta i wtedy się przekonacie, czy Wam się opłaca założyć instalację gazową, czy nie. A zresztą, komu dzisiaj nie opłaca się założyć instalacji gazowej, skoro benzyna kosztuje 8 zł, a gaz kosztuje 3,50? Każdemu opłaca się założyć instalację gazową, chyba że ktoś jeździ na prądzie albo dieslem. No to wtedy nie. A tutaj założyliśmy instalację gazową KM Enevo Sky Direct, której praktycznie nie widać. Ja nawet się zastanawiam, czy myśmy nie zapomnieli założyć instalacji gazowej, ale nie, bo tutaj jest filterek, a tutaj jest złącze diagnostyczne, przez które komunikujemy się ze sterownikiem, a tutaj widzimy jeszcze bezpiecznik od instalacji gazowej, który zabezpiecza ją przed ewentualnym rozłączeniem bądź zepsuciem, gdyby doszło do jakiegoś zwarcia. Silnik 2 litry turbo TFSI z podwójnym wtryskiwaczem, czyli benzynowy i dwa benzynowe wtryskiwacze, jeden bezpośredni, jeden pośredni. Moc silnika 225 koni. Bardzo, bardzo fajnie jedzie na gazie, szczególnie z tą skrzynią biegów DSG, która jest moim zdaniem najlepszym wyrobem ze skrzyń biegów. Nie jeździłem lepszą, no chyba że BMW czy inne Mercedesy dwusprzęgłówki, to jest praktycznie to samo, ale dwusprzęgłowa skrzynia automatyczna dla mnie to jest najlepsze, co można zrobić w tej materii. Silnik spala w tej chwili około od 10 do 13 litrów gazu plus 1 do 1,5 litra benzyny. Bardzo się opłaca jeździć na gazie, dzięki temu możemy zaoszczędzić od 40 do 50% kosztów przejazdu dzięki temu, że jeździmy na zasilaniu gazowym. Jeżeli uważacie inaczej, dajcie znać w komentarzu, a tymczasem zapraszam Was do środka, który jest naprawdę wyśmienicie wykończony.
Do niedawna tylko samochody coupé i Subaru miały zarezerwowane bezramkowe drzwi. A tutaj, jak Wam się to podoba? Przyznam szczerze, że bardzo fajnie i zapraszam do środka, który, tak jak mówiłem, jest również bardzo interesujący. Bardzo wygodne, profilowane fotele z alkantarą na siedzisku i na oparciu, dodatkowo lekko wentylowaną, ale to tylko i wyłącznie jest perforowane, nie wentylowane, ale generalnie bardzo ładnie zestrojony środek, mimo że jest to 2016 rok, czyli ostatni wypust starej A5, to naprawdę rewelacja. Start-stop, który ułatwia robotę złodziejom, ale zawsze możemy się przed tym zabezpieczyć. Bardzo ładny ekran centralny, nie, wcale nie, starodawny. Nowsze Audi mają zdecydowanie ładniejszą i deskę rozdzielczą, i ekran, ale wykończenie bardzo, bardzo staranne, bardzo, bardzo dokładne i bardzo ładne skomponowane. I bardzo, co najważniejsze, ergonomiczne jak zawsze w Audi. A my zamontowaliśmy przełącznik benzyna-gaz tutaj w panelu centralnym pod kolor Audi. Zrobiliśmy wszystko na czerwono z małym akcentem niebieskim. I czerwone 5 diodek pokazuje nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który wylądował w bagażniku. I to można powiedzieć, jest największa wada tego samochodu, ale zaraz Wam pokażę, jak to wyszło. Czerwony kolor Audi pasuje również do naszego logo, a za naszym logo całkiem sporych rozmiarów bagażnik z olbrzymim zbiornikiem. 80 litrów brutto zamontowaliśmy, ponieważ klient potrzebuje dosyć dużych zasięgów bez tankowania, a w miejscu koła zapasowego moglibyśmy zmieścić zbiornik 49-litrowy i jeszcze musielibyśmy przenosić akumulator do bocznej kieszeni, tak jak już to robiliśmy i pokazywaliśmy Wam w poprzednich realizacjach. A tutaj 80 litrów zbiornik, do którego możemy zatankować około 65 litrów netto, daje nam zasięg między 600 a 700 km w zależności od tego, jak grzecznie na trasie będziemy jechać. A jak będziemy pociskać, to może damy radę 500. A po tych 500 km można podjechać na stację, zatankować sobie za pośrednictwem pełnego wlewu. Nie musimy żadnych przejściówek używać, chyba że pojedziemy do Niemiec, tak jak ten klient, i będziemy mogli użyć jakiegoś adaptera, który umożliwi nam tankowanie w Niemczech bądź w innych państwach, gdzie w Europie mamy kilka różnych systemów, począwszy od Belgii i Niemiec to jeden system, drugi to jest Holandia, Wielka Brytania, Norwegia, drugi Portugalia z Hiszpanią jeszcze inny, a Polska z całą resztą ma Zupełnie odrębny dish, który stosujemy w Polsce, taki jak tutaj. Jak Wam się podoba to Audi? Mi bardzo. A jak Wam się podoba film? Jeżeli bardzo, to kciuk w górę, jeżeli nie, to w dół. Też to jakoś zniosę. A jeżeli interesujecie się naszą branżą, to zalecam zasubskrybowanie naszego kanału, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania, które są w tej chwili bardzo, bardzo popularne. A tymczasem na gazie. Hej, ciao!